Witam wszystkich w wolnej chwili. Mamy 1 października 2025 roku. Jestem koło Czerska w Borach Tucholskich. Na mojej drodze było już kilka podgrzybków. No teraz mamy miodówki, widzę tu dwie. Tutaj mamy kolejną. Gdzieś się rozejrzymy. Może coś jeszcze będzie. O, tutaj jest skóreczka jedna. Dobra, zbieram to, co będzie. Odezwę się później. No, tym razem udało się namierzyć pierwszego borowika, a tu będzie drugi. Nie, tamto nie. Ale tu mamy jednego. Zaraz zobaczymy, jak on tu wygląda. O, stary kapeć. Może coś się uda uratować. Dobra. Tu o, stary prawdziwek amerykański. Wysmukły. Jak kto woli. Dobra. Szukam dalej. Prawdziwek okazał się zarobaczony cały, zerwiony, a tu mamy podgrzybeczki. Jeden i drugi. Dobra, zbieram, się rozejrzę jeszcze. Nic więcej nie widzę. Dobra, do kolejnych. No i kolejne dwa dostrzegłem. Tu pierwszy i kawałek dalej drugi podgrzybek. Czy coś jeszcze? Z wami się rozejrzę. Coś ciężko. Rosną raczej pojedyncze. Na całe szczęście zdrowe, już takie trochę podeschłe. Szybciej do suszenia się będą nadawać. Sucho w lesie, bardzo sucho. Dobra, tylko te dwa zbieram, idę dalej. Zobaczcie, mamy podgrzybka, ale te grzyby rosną raczej wszystkie pojedynczo. Dużo już starszych osobników, zobaczcie, tu jakichś innych tych, nie wiem, co to za gatunek, ale wyschnięte te grzyby. Tak samo zdarzają się takie podgrzybki czy miodówki wyschnięte. Jest ich bardzo mało. Tyle, że się cieszę, że zdrowotność w miarę dobra. Koszyk jak na razie tak wygląda. Także czekamy na deszcz i może na cieplejsze noce, bo naprawdę ostatnimi czasy pogoda nie rozpieszcza. Dobra, szukam dalej.
Powiem wam, chodzę po tym lesie, chodzę. Pojedyncze, to 40-50 metrów gdzieś pod grzybek, miodówka. Czasami dwa. Koszyk wygląda tak. Nie ma tu nic ciekawego. No i mamy prawdziwka teraz. Sprawdzę jego zdrowotność i powiem wam, co z niego wyszło. Tam kawałek dalej był ten borowik zdrowy, całe szczęście. A tu mamy koźlarza pomarańczowego. Trochę obżartego z góry. Jakieś myszki czy coś. Ale nada się dalej do obróbki. Dobra. Do następnego. Weszłem do moich młodników, gdzie ostatnio nazbierałem sporo tych kozaków różnego rodzaju. A teraz pojedyncze. Tam wcześniej czerwone. Teraz to koźlarz babka. Widać, że już taki wyschnięta gąbka spod grzyba, także zobaczymy, może coś jeszcze będzie. Tym razem mamy koźlarza pomarańczowo-czerwonego, małego. A czekajcie, bo podniosłem głowę. To jest drugi koźlarz. No, może znowu uratują moje młodniki te grzybobranie. Dobra, do następnego. Słuchajcie, idę sobie tak, idę między tymi brzuskami, a tu zobaczcie, co mi napotkało. Co napotkałem w sumie ja. Ładne, piękne. Dwa czerwone. Zaraz je tu wykręcimy. Jeden i... Chodź, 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 kolego. Drugi. Prawda, że piękne? Oby takich więcej. Dobra, do kolejnych. Teraz udało się napotkać dwa maluszki. O, koźlarze babka. Myślę, że będą zdrowe. I czekajcie, nie wiem, czy to liść, czy to koźlarz. Pójdę z wami. Tylko głowę widzę. Mamy koźlarza. Dobrze, z daleka widziałem kapelusz. No dobra, rozglądam się. Nie widzę. Także do kolejnych. No słuchajcie, koźlarze gdzieś tam na razie nie zawodzą. Nie ma ich też nie wiadomo jak dużo. O, sorry, nie pokazuję wam. O tak, jeden. Ale podnoszę głowę. Podnoszę głowę.
Moja noga. I widzę pomarańczowego jeszcze w miarę nadającego. Jeszcze coś. Jeszcze coś. No jeszcze mamy jednego. Może coś tu się jeszcze znajdzie. No dobra, na razie więcej nie widzę. No słuchajcie, chodzę, chodzę, coś tam w tym koszyku przybywa. Tu mamy jednego, tu drugiego. O, podnoszę głowę, jeszcze, czekajcie. Tu jest jakiś taki maluszek. Teraz go wezmę. I o, patrzcie, jeszcze jeden. Dobra, go też weźmiemy od razu. I idę dalej, idę dalej z wami. Czy coś jeszcze? Się porozglądamy. O, tu mamy. Tu mamy takiego starszego, ale go zostawimy. Niech się rozsiewa. Rozglądam się, rozglądam, tu widzę. To będzie piękne, zobaczycie. Zobaczcie tego. Prawda, że cudowne? Ha, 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 ha. Cud miód. Dobra. Zabieramy te dwa. I rozglądamy się dalej. Wspólnie. Jeszcze gdzieś coś ukryte? Czy nie? No dobra. I to by było chyba tyle. Dobra, wracam do koszyka. Jak coś znajdę, to się włączę. No, namierzyłem kolejnego koźlarza. Pomarańczu czerwonego. Chodź tu, a nie, to miodówka. Myślałem, że to koźlarz. No dobra. O, tu mamy coś znowu. Znam na dwie miodówki. Pierwsza. Coś z niej jeszcze będzie. I tu taka duża, zobaczymy. O, ta już niestety zostaje w lesie. Dobra, do kolejnego. Wyszłem sobie z tych zagajniczków, idę przez duży las i moim oczom ukazał się, o, ale zobaczcie, jak wyschnięty.
Chodź tu kolego. Dziurę zakryjemy. Strasznie popękany, wyschnięty. Mimo że ostatnio chodziłem tutaj w deszczu. Nie wiem, to chyba tydzień temu było. Zobaczcie, susza, susza w lesie. Dobra, do kolejnych. Z tego dużego prawdziwka udało się ratować częstki kapelusza. A tu mamy takiego maluszka na trasie. No dobra, pojedynczy, bo pojedynczy. Ale zawsze cieszy. No słuchajcie, mówię, jeżeli w dużym lesie znalazłem już dwa borowiki, pokręcę się. No i mam kolejnego. Może mały był zdrowy, zobaczymy tego, chociaż to jest noga miękka do połowy. Ale zobaczymy, może kapelusz chociaż się da uratować. Idę, idę, idę i idę, idę i namierzyłem. No warto się pokręcić po dużym lesie, aby były zdrowe. W tamtym się udało kapelusz uratować. Mówię, strasznie suche te grzyby i strasznie sucho. Dobra. Tak on wygląda, a ja idę dalej. No, ten poprzedni zaczerwiony cały, ale parę kroków dalej mamy takiego tutaj osobniczka. Gdzie ty masz nogę? Tak. Fajny, młody, wydaje się zdrowy. A tu ślimak już do niego. Sio ślimaku. Dobra. O, kolejnych. No, słuchajcie, w tej części lasu udaje się tam namierzyć za jakiś czas jakąś miodówkę, jakiegoś podgrzybka. Koszyk się zapełnia. A tu mamy kolejnego pięknisia. Chodź kolego, piękna noga. Fajny, twardy. Oby takich więcej. Dobra, nie przedłużam. Do kolejnego. Tam, koło tego pieńka był ten ostatni piękny. I tak idę i moim oczom, czekajcie, gdzie to było, gdzie to było? No, tu jest. Ukazał się kolejny. Prawda, że piękny? Zobaczcie, gruba noga. Ha, coś fajnego. Dobra, więcej, więcej takich, a będę szczęśliwy. Tym razem mam ukrytego, zobaczcie, jak schowany koźlarza. Chodź kolego, chodź, chodź, chodź. Ładna noga długa. Dobra, pojedynczy. Pojedynczy, idziemy dalej. Tam był ten jeden koźlarz. A tutaj mamy takiego. O, fajna będzie noga długa. O. Dobra, mamy takiego, ale patrzcie tu. Patrzcie, patrzcie, drodzy Państwo. O, jest kolejny. I jeszcze jeden. Chodź, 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 chodź.
Taka oto rodzinka. Dobra, jeszcze coś gdzieś mamy? Już tu jestem. Zobaczę z wami. W tych wrzosach ciężko je dostrzec. Dobra, nie widzę. Do kolejnych. Tam razem mam borowika, ale zobaczcie jaki. No, noga sito. Noga sito, a kapelusz niestety wyschnięty. Dobra, sprawdzę kapelusz mimo wszystko i idę dalej. Tam był ten prawdziwek, udało się z niego uratować cząstki kapelusza. A tu mamy koźlarza pomarańczowego. O! Takiego maluszka. Dobra, do kolejnych. To był ten jeden koźlarz, tu gdzie stoję. A podniosłem głowę i patrzę, że jest. O. Uwaga na oczy. Kolejne, zobaczcie. Już go tutaj wyrywam. O, ten już starszy osobnik. Ja wiedziałem, go zostawił. Dobra. To do następnego. Teraz mamy borowiczka kolejnego. O, taki sobie. Dobra, pojedynczo rosną. Dziurkę zakryć. No dobra, do kolejnych. Zobaczcie, kolejny namierzony borowik. I kolejny wysuszony. O, chodź kolego. Patrzcie, i pory z dołu i kapelusz. No ale nie wybrzydzajmy. Grunt, że coś rośnie. Zacząłem z tym prawdziwkiem borowikiem rozglądać się. W ręku go mam, zobaczcie, żeby nie był. I mamy kolejnego. Dobra. Koszyczek jest tam. Widzicie? Widzicie pewnie, co? Dobra. Szybki rzut okiem jeszcze. I idziemy dalej. No słuchajcie. Mamy kolejnego. Prawdziwka. Chodź tu kolego. Strasznie suchy. Dobra, rozejrzę się z wami. Rozejrzę się z wami. O, patrzcie, tutaj się ładnie kolejny prezentuje. O, ukryty. Jeszcze coś gdzieś mamy? Tu mamy muchomory.
Dobra. Nie chcę daleko od koszyka odchodzić, nie widzę. Jak coś będzie, to się włączy. Zobaczcie, uwagę moją zwrócił podgrzybek. Ale obok mamy prawdziwkę jednego i drugiego. A widziałem tylko z daleka tego podgrzybka. No dobra. Rozglądam się, więcej nie widzę. Dobra, zbieram i do następnych. Teraz zobaczcie, jakiego koźlarza pomarańczowego namierzyłem. Chodź tu, chodź tu, kolego. Gdzie ty masz tą nogę? Ojejku, chodź, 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 siedzisz mocno. Zobaczcie to. Zobaczcie, co za kolos. Dobra, do kolejnych. No i zobaczcie, kolejny prawusek na mojej drodze. Chodź tu, koleżka. O, młody, sympatyczny. Dobra, do zobaczenia później. Słuchajcie, koszyk wygląda tak. Tu mamy kolejnego koźlarza. Chodź, koleżko. O, ach, tak zostawię, niech się rozsiewa. Ale myślę, że pójdę w kierunku samochodu już. Zostawię koszyk, a wezmę wiaderko. I jeszcze może się uda coś do wiaderka nazbierać. I koszyk, nie ukrywam, robi się pomału ciężki. Dobra, do kolejnego. Idę sobie taką ścieżką do samochodu, a przy ścieżce jeszcze dojrzałem maluszka. Chodź tu, chodź tu, koleżko, zakryjemy. O, zobaczcie. Nieduży, o, cieszy. Dobra, do kolejnych. No słuchajcie, wracam na miejscówkę. Wiaderko wzięte, puste. A po drodze mamy prawdziwego. Się taki trafił. No dobra, zabieram. Sprawdzam jego stan i idę dalej. No słuchajcie, dotarłem na moją miejscówkę. Tu mamy pierwszego koźlarza. A tam będzie drugi pewnie. A, chodź tu, chodź tu. O, takie dwa. I jedziemy dalej. Zobaczymy, czy uda się wiaderko jeszcze zbierać. No słuchajcie, mamy kolejnego na skraju młodnika, o takiego koźlarza. Stawię przy wiaderku. I bo mi się zdawało, że tu jeszcze gdzieś też jakiś kapelusz widziałem. Teraz wchodzę.
No coś jest, ale już raczej nie do zabrania. Jakiś prawdziwek wysuszony. W takim stanie. No dobra. Do kolejnego. No i mamy znowu maluszka. Koźlarza. No dobra. Lecę, lecę, lecę. Słuchajcie, tego to wam muszę nagrać. Zobaczcie, dziwnie to wyrósł. Taki poskręcany, pozawijany w każdą stronę. Starszy osobnik, ale może to się uratuje. Dobra, do kolejnego. Tym razem przy samej ścieżce mamy koźlarza. O, taki. Całkiem, całkiem. Dobra, idę dalej. Tak, idę, idę, idę sobie tędy. Widziałem, że coś tu kapelusz jakiś wystaje. No to jak wystaje, trzeba to sprawdzić. I jest koźlarz. No wyżarty. Dobra, zostawię go. Niech tu się rozsiewa. No dobra. Do następnego. Teraz przy ścieżce. Zobaczcie. Prawdziweczek rośnie. Chodź kolego. Tak się prezentuje. No dobra, pojedynczy, lecę dalej. Zobaczcie, tu był ten jeden prawdziwek przy ścieżce. Ale tak idę i zerkam w te tutaj młodniczek. I mym oczom ukazał się, o, tu podgrzybek, a tu jeszcze jeden prawdziwek. Dobra. Sprawdzam zdrowotność, biorę. Zobaczcie, całkiem niczego sobie. A jak podgrzybek? Też może da się coś uratować. Dobra, jeszcze rzut okiem na bok. Nic nie ma więcej. Dobra, do kolejnego. Teraz mam koźlarza pomarańczowego. O, tam jest podgrzybek. Już wam pokazuję. O. Dobra. Sprawdzam zdrowotność i uciekam dalej. Słuchajcie, przyciągnął mnie tutaj ten koźlarz. Zobaczcie. O, długa noga będzie. O, taki od dołu trochę wyjedzony przez ślimaczki. Ale dobra, mamy tego jednego. Tu mamy drugiego. O. I czy to by było na tyle?
Chyba tak, więcej nie widzę. Dobra, do kolejnych. Teraz mam znowu koźlarza. Jest jeden. Całkiem ładny. I tu widziałem drugiego. O, jest całkiem ładny. Dobra. Sprawdzam zdrowotność, lecę dalej. Słuchajcie, wiaderko na chwilę obecną wygląda tak. Tu mam koźlarza. Miękki, zobaczymy, czy coś tam z niego będzie. Tu mamy muchomora, ale jeszcze tu mamy koźlarza. O, ten ładny. Rzut okiem na boki. Nic więcej nie widać. Dobra. Sprawdzę zdrowotność i będę zmierzał w kierunku samochodu. Słuchajcie, będę kończył dzisiejsze grzybobranie. 3 godziny w lesie. Trzeba było się nałodzić, żeby coś znaleźć. Ale jak widzicie, całkiem udane grzybobranie. Mimo suszy, mimo braku opadów. Zobaczymy. Jak nie popada, to będzie ciężko z grzybami w tym roku już. Dobra, do następnej wolnej chwili.